Zanim zaczniemy, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał.
Dzień dobry, kochani.
Cześć, witajcie!
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam miejsce wyjątkowe i z tego miejsca będzie najbardziej dumna i zadowolona nasza córka, bo ona kocha konie.
I ona czułaby się tutaj jak ryba w wodzie. Wiecie o tym, że najpiękniejsze rzeczy, najpiękniejsze miejsca powstają z pasji. I tak było właśnie z tym miejscem. Powstało z pasji do koni i z miłości do rodziny. Cały obiekt tworzą budynek mieszkalny z częścią stajenną, w skład której wchodzi 8 boksów. Wybudowany w połowie lat 90. przeszedł gruntowny remont w 2010 roku. Jego całkowita powierzchnia użytkowa to 535 m2. Dalej mamy całoroczny domek stajennego, wybudowany w 2019 roku, o powierzchni około 80 metrów. Dalej boksy drewniane zewnętrzne, dwie siodlarnie, część socjalna, szopa na siano i słomę, kryta ujeżdżalnia i odkryta ujeżdżalnia.
Powierzchnia działki to prawie 2 hektary leżące w zakolu rzeki Wilanówki. Po obu stronach posiadłości obowiązuje zakaz budowy według aktualnego planu zagospodarowania. Na terenie obiektu odbywały się sesje zdjęciowe, były kręcone teledyski oraz sceny do filmów.
To zaczynamy od samego początku. Jesteśmy tutaj na wejściu. To, co wszystko widzicie wokół nas, to jest właśnie ten teren, to miejsce, to ranczo można powiedzieć. Prawie 2 hektary, 18 tysięcy metrów kwadratowych. Są konie, są kucyki. No, żyć nie umierać.
Ale jest też dom gospodarza ze stadniną od razu połączony, więc klimatycznie robi niesamowite wrażenie. Jest kryta ujeżdżalnia, odkryta ujeżdżalnia, mnóstwo zieleni dookoła i ta cisza.
I ta cisza. No i zagłębiamy się w ten niesamowity teren. Jesteśmy już praktycznie w jego środku. Minęliśmy właśnie domek stajennego, taki całoroczny dom dla osoby, która opiekuje się tym miejscem. Witają nas mieszkańcy.
Uważaj, bo ci skoczą. Ojejku, jaki
I zobacz, chodźcie tu. Wracamy do nagrania. Magda, to o czym Magda mówiła. Otwarta ujeżdżalnia, dalej za nią kryta ujeżdżalnia, czyli możemy tutaj bawić się na koniach przez cały rok.
kryta.
Zobacz, tam jest ten domek.
Domek na drzewie. Porządny kawał domu na drzewie.
To jest tak, <laughs> każde dziecko będzie zachwycone tym domkiem na drzewie. Wiecie co, ja mam takie swoje ukryte marzenie, że jak już skończę pracę agenta nieruchomości i otworzę nowy kanał, na którym będę pokazywał tylko produkcję nalewek, to wtedy zamieszkamy właśnie w takim miejscu, w otoczeniu zieleni, ciszy i spokoju, w miejscu, gdzie nasza starsza córka już zarezerwowała sobie konie, zarezerwowała sobie stajnie, właśnie padoki i ujeżdżalnie.
I to będzie jej działka, którą ona będzie się zajmowała.
Tak, my mamy ją tylko kupić i przygotować. Ona się całą resztą zajmie, więc jak widzicie luz całkowity. No a obok będziemy mieli domek właśnie w takim otoczeniu, którym Będziemy produkować nalewki. Podstawowym celem, jaki przyświecał właścicielowi, było stworzyć miejsce jak najbliższe natury, tak aby po kilkunastu minutach od wyjazdu z Warszawy przenieść się na prawie Mazury i uciec od zgiełku miasta. Stajnia istnieje od ponad 20 lat. Jest położona w niezwykle malowniczej okolicy Konstancina i Wilanowa, wśród zieleni, łąk, pól, rzek, 15 minut stępem do nadwiślańskich plaż. Chodźcie, zobaczymy, co jest dalej, bo tutaj wchodzimy do kolejnej stajni.
I tutaj już konie są, bo tam były konie na pastwisku. Słychać.
Konie nas witają.
<laughs>
Ale zobacz, jaka jest ten.
Ładna jest. O, jaka ty jesteś piękna.
No jaka piękna, <gasps> jaka czyściutka. Frodo, ale Froda nie ma, Frodo na pastwisku.
O, jeszcze tu mały jakiś jest.
I jeszcze jeden kucyk.
Maluch taki. Maluch coś zajada sobie, tak?
No i słuchajcie, stąd już mamy bezpośrednie wejście do domu. Także można powiedzieć, że mieszkamy z końmi.
Nie jest to oczywiste rozwiązanie, ale wygodne ponoć. Witajcie w domu pełnym historii, sprzętu, wyposażenia, gadżetów.
Dokładnie, dom jest pełen drewna, dom jest pełen gadżetów jeździeckich, siodeł, jest zapach skóry połączony z drewnem, także klimat tutaj jest nieziemski.
Nieziemski. A wszystko to ma ponad 500 metrów, ale nawet nie jesteśmy w stanie Wam pokazać całości, dlatego że jest tak dużo tutaj osobistych rzeczy, że no niestety nie da rady tego wszystkiego pokazać.
Ale coś Wam pokażemy.
Ale jesteśmy chyba w takim najpiękniejszym zaułku, mocno przeszklonym, dobrze doświetlonym, z pięknym widokiem na park i zieleń. Dom miał całkowicie zmienione wnętrze według indywidualnego projektu. Przez ponad rok stolarz przy użyciu drewna z dwóch ponad stuletnich chałup z Podlasia i starych, surowych cegieł zmienili wystrój na ten, który jest obecnie.
Dom składa się z dwóch oddzielnych części z osobnymi wejściami, kuchniami i łazienkami. Część nad stajnią i część podstawowa. Część nad stajnią obecnie została zaadoptowana na kącik medytacyjny. No i wychodzimy z domu, takie drugie wejście można powiedzieć, a przed nami park. Mały garaż, taka drewniana szopa, a cały ten teren, jak widzicie, otoczony starodrzewiem, należy jeszcze do tej działki. Tam dalej zaczyna się już rzeka Wilanówka. Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda. Mamy kawałek własnego lasu, kawałek własnej zieleni. To taki naprawdę konkretny kawałek. Zobaczcie, jak z tej strony wygląda dom. Piękne miejsce, a takie miejsca powstają tylko z pasji. Tego się nie tworzy tak po prostu na kartce papieru, tudzież w planach gospodarczych. To do tego trzeba mieć serce. I tutaj właściciel miał serce i miał pomysł na to, jak to wszystko zrealizować. To miało być takie miejsce, w którym będzie na co dzień spędzał czas z rodziną po godzinach ciężkiej pracy w centrum Warszawy.
Ja myślę, że w tym miejscu deszcz nie będzie przeszkadzał nikomu i to nie chodzi mi tylko o tą altanę, ale o całą tą działkę, bo tutaj wszystko odbiera się całkiem inaczej. Deszcz jest piękny, nawet to, że jest pochmurna pogoda, to jest piękne.
Dokładnie, dokładnie tak tutaj się czujemy, że bez względu na to, czy świeci tutaj słońce, czy pada deszcz, czujemy ten klimat i czujemy, że jest pięknie.
Pada deszcz, rozpalamy kominek. Świeci słońce, wychodzimy na zewnątrz. No tutaj zawsze jest coś do roboty.
No my chyba rozpalimy sobie ten kominek, sprawdzimy przynajmniej, czy w ogóle jest taka możliwość, żeby to zrobić, bo zrobiło się trochę chłodno, jesień, jakby nie było. Słuchajcie, kochani, mamy do Was taką gorącą, gorącą prośbę, bo pomyśleliśmy sobie, że nie zdradzimy Wam tym razem, ile ta posiadłość kosztuje, a chcemy, abyście to Wy w komentarzach pod tym wideo odgadli, czyli wpisując pod komentarzem swoją propozycję ceny, dawajcie znać, co Wy myślicie o tej całej posiadłości i jak Wy to wyceniacie.
Tym bardziej, że dom nie jest jeszcze oficjalnie na rynku, więc nie podamy Wam tym razem linku do ogłoszenia. Tą całą nieruchomość, ta cała nieruchomość będzie po raz pierwszy pokazana jako oferta sprzedaży właśnie u nas na kanale.
A osoba, która odgadnie albo będzie najbliżej ceny, która jest prawidłowa,
Tak, najbliżej albo trafi, dostanie od nas specjalną niespodziankę związaną właśnie z tym miejscem.
więc czekamy na Wasze propozycje i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.